Kochane, opowiadajcie, jak tam nocowanko w szkole? Było super, mamo. Oglądaliśmy film i robiłyśmy sobie skincare. Skincare? Jaki skincare? O czym ty mówisz? No, Nancy i Nele miały ze sobą produkty. No i my też mogłyśmy wypróbować. Ojej, w tym wieku wasza skóra jeszcze tego nie potrzebuje. Takich rzeczy używają dorosłe kobiety. Ewentualnie najwyżej dziewczyny w wieku dorastania. Wam takie coś nie jest potrzebne, pamiętajcie o tym. Wiemy, mamo, to była tylko zabawa. Mamo, znasz przecież Nancy i Nele. One wszystko mogą mieć, co chcą i używać. Mają tyle rzeczy do makijażu. Jak rodzice tak lubią, to tak jest. No nic, cieszycie się już powoli na wasze świadectwa? To już za niecałe 3 tygodnie. Tak, mamo, ale oprócz matmy na tą ocenę się nie cieszę. Mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie. Nie martw się. Na rozdaniu świadectw zawsze jest fajnie. No właśnie, głowa do góry. 3 tygodnie później piątek. Kochani, co? Będziecie na wakacjach za szkołą tęsknić? Ale pani ma pytanie, oczywiście, że nie.
Ja za szkołą będę na pewno tęsknić.
<laughs> Będziesz za szkołą tęsknić? No, nie ma się czemu dziwić.
O Boże, jaki wstyd za ciebie. Jak chcesz być w naszej drużynie, to nie gadaj takich bzdur. Sorry, tak mi tylko wyleciało.
Szczerze mówiąc, ja na wakacje się cieszę. Na morze, na upały, na plażę. Jedzie ktoś z was na wakacje?
Ja jadę, proszę pani, z rodziną do Paryża. Aktualnie czytam dużo o historii Paryża. Muszę być dobrze poinformowany. Przestań w końcu, ty kujonie! Znowu zapomniałem.
Ja, proszę pani, lecę na Majorkę. <laughs> Najbardziej to się na plaży cieszę. A ja w tym roku przebywam na wakacjach z moją rodziną na balkonie.
Na balkonie? A gdzie to ma być? Ja znam wszystkie kraje na świecie, ale balkoni nie znam.
Głupi jesteś! Ona w domu zostaje. Powiedziała, że spędzi wakacje na balkonie. Czyli w swoim domu. Na balkonie też jest fajnie bez pracy, można tam bardzo dobrze odpocząć. Jeżeli ktoś z was nie wie, co to znaczy, zostaje się wtedy w domu. Po prostu nigdzie się nie wyjeżdża. Okej, <laughs> no dobrze. Mamy jeszcze trochę czasu, zanim wam świadectwa rozdam. Zagrajmy może w jakąś grę. Może w miasto, kraj, rzekę. I może dziewczyny przeciwko chłopakom. Tak jak lubicie.
Miasto, kraj, rzeka? Pewnie, proszę pani. Ja jestem w tym taki dobry. Ha, przynajmniej nam się teraz przydasz. Tylko na to jesteś pewny? Przydałem się wam już na inne rzeczy. Zapomnieliście o klasówkach? Wtedy to ja wam...
Przestań siedź cicho! Chcesz nas wsypać czy co?
Co proszę, co było na ostatnich klasówkach? Nic, nic, proszę pani, ja się tylko przyjęzyczyłem.
Na szczęście. Na czym stanęłam? Ach, tak, miasto, kraj, rzeka. A więc chłopcy to jedna drużyna, a dziewczynki druga. No i ta grupa, która najwięcej pojęć zgadnie, ta wygrywa. Fajny pomysł. O tak! Na tablicy narysuję tabelę i razem uzgodnimy kategorie.
A więc dziewczynki są z prawej, a chłopcy z lewej. Jeżeli o kategorię chodzi, to możemy na pewno kraj i miasto wybrać. Rzeka, a nie wiem, ta kategoria jest chyba dla was trochę jeszcze za trudna.
Nie, proszę pani, ja znam prawie wszystkie rzeki.
Okej, zostawimy tą kategorię. A reszta co na to?
Niech sobie rzeka zostanie.
Też nie jesteśmy głupie. A więc, co wy na tę kategorię? Kraj, miasto, rzeka, zwierzęta, imiona, jedzenie.
Tak, super. Może być?
W porządku. Przygotujcie coś proszę do pisania i możemy zaczynać. Z każdej grupy wybierzcie jedną osobę, która pisze, dlatego zbierzcie się powoli grupami przy stole, no i zaczynamy. Doskonale, a teraz jeden z Was w głowie po cichu powie abecadło, a ktoś z innej grupy powie stop. Kto chce zaczynać?
Ja, proszę pani.
No dobrze, ja powiem stop. Zaczynaj. A. Stop. E. Pojęcia na E. Proszę, zaczynajcie. A gotowa grupa woła głośno stop.
Okej, literka E. Miasto na E. Elbląg, Elbląg. Okej, piszę. A kraj na E? Etiopia. Brakuje nam rzeki. Nie mam pojęcia. Na rzekach się nie znam. No to zostawiamy rzekę na razie. Imię na E. Imię na E. Ela. Piszę. Jeszcze zwierzę. Emu, struś. A jedzenie to może... Edam, ser. Właściwie to jest ser, ser jest na S. Edam to rodzaj. To się musi liczyć. Okej, piszę Edam. Ale rzeki nam brakuje.
Dobra, zaczynamy. Miasto Ełk. Kraj Estonia. Rzeka to by była Eufrat. Imię Emil. Zwierzę Eskulap.
Ej, a my też chcemy.
No właśnie.
No w porządku, niech robi. Przynajmniej wygramy. Masz rację.
A jedzenie? Edam, ser. Stop! O, szybko wam poszło. Chłopaki, chodźcie bliżej, żeby nie było takiego dużego odstępu. Teraz odczytujemy pojęcia. Dziewczynki, miasto?
Nasze miasto to Elbląg.
A nasze to Ełk. Okej, a teraz kraj?
Kraj Etiopia.
My mamy Estonię. A teraz rzeka?
Rzeki nie mamy, wiedziałyśmy, ale nie starczyło nam czasu.
My rzekę mamy, Eufrat. Aha, bardzo dobrze.
Jako imię wybrałyśmy Ela.
My mamy Emila.
Zwierzę to Emu, Jedzenie mamy Edam.
Eskulap.
To się liczy, prawda?
Tak, Edam to ser do jedzenia. My też mamy Edam. Jestem z was dumna, wspaniałe pojęcia. Ale punkt dla chłopaków. Mieli o jedno pojęcie więcej.
O kurczę.
<laughs> Tak, bo dobrzy jesteśmy.
Jeszcze zobaczycie.
Gotowi na następną rundę? Teraz dziewczynki liczą, a chłopcy mówią stop.
Mogę ja odliczać? Tak, odliczaj. Okej. A.
Stop.
L.
Dobra, chłopaki, szybko!
Tym razem my wygramy. Najpierw miasto na L. Londyn. Super. Kraj? Libia. Znowu rzeka. Ja chyba słyszałam o rzece w północnej Polsce. Liwiec. No, ja też słyszałam. O, mamy rzekę, super. Imię na L? Lena. Zwierzę? Lew. Jeszcze tylko jedzenie, szybko. <laughs> Lody. Stop!
No nie, a nam zwierzęta brakuje.
<laughs> Co? Zwierzęta? Przecież to takie proste. Tak, bo za długo nad rzeką się zastanawialiśmy. <laughs> No to macie pecha.
Koniec kłótni, zaczynamy. Miasto?
Londyn.
My mamy Łódź.
Okej, a teraz kraj? Libia.
My też.
A teraz rzeka? Liwiec.
My też.
Tak, jest taka rzeka, że wy to wiecie. A teraz powiedzcie imię. Lena, proszę pani.
Leon.
Zwierzę? Lew.
My nic nie mamy.
Zwierzęcia nie macie. Okej, jedzenie. Lody.
Lukrecje czarne.
Lukrecja.
Moje ulubione słodycze.
I jesteś wstrętny.
<laughs>
No dobrze, rundę wygrały dziewczynki.
Tak, nie cieszcie się za wcześnie, na razie jest remis.
Godzinę później. I ostatnią rundę wygrywają dziewczynki. Tak, wygrałyśmy! Uhu, jesteśmy najlepsze!
No nie, to niemożliwe. Muszę chyba lepiej te rzeki studiować.
Ach, tam przecież to tylko zabawa. Zaraz będzie dzwonek na przerwę. Chcę was dzisiaj wcześniej wypuścić. No dobrze, widzimy się za chwilę po przerwie. <laughs> Na rozdaniu świadectw. Dobrze, proszę pani.
Rozdanie świadectw. <laughs> O, niemal bym zapomniał.
Po przerwie. A więc dzieci, trzymam w ręce wasze świadectwa. Uważam, że zakończyliście ten rok bardzo dobrze. Bardzo się postaraliście. Zaczynam rozdawać. To na tyle. Życzę wam fajnych wakacji. Korzystajcie z wolnego czasu, a tym, którzy wyjeżdżają, dobrej podróży.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia, pani Lato.
Do widzenia, pani Lato.
O Boże,
Dała mi piątkę.
Mamo, tato, cześć! Cześć! Dziewczynki, cześć! Jak tam ostatni dzień w szkole? <laughs> Super, mamusiu!
Cieszę się, no to chodźcie do pokoju. Pokażcie wasze świadectwa.
Tak. Jak chcecie. Proszę, to moje. O, ładnie. Widzisz, jednak udało ci się z matematyki na czwórkę. Wiem, na szczęście. A z polskiego mam piątkę.
Widzę, Oliwia, super. Klara, pokaż twoje świadectwo.
<laughs> Nie, ja nie chcę.
Dlaczego nie?
No bo!
No przecież macie na pewno jak zawsze podobne oceny. Na pewno nie jest tak źle.
Poza tym za oceny jeszcze nigdy nie byłem zły.
No dobrze. Ojej, matematyka trójka? Polski dwója?
Szkoda, Klara, myślałem, że z polskiego jesteś dobra.
<laughs> No nie wiem, jak to się stało, ale nie miałam odwagi pani Lato zapytać.
Na drugiej stronie świadectwa powinna być opinia. Przeczytajmy może najpierw. Może się dowiemy, jak to się stało.
Tak, czytaj proszę.
Uczennica Nancy Zakrzewska ma trudności z samodzielną organizacją pracy, wymaga regularnej kontroli. Uczennica nie zawsze kontroluje swoje emocje, co prowadzi do konfliktów z innymi uczniami. O.
Nancy? Co? Ojej, czyli nasze świadectwa zostały zamienione. No tak na to wygląda.
Ale co teraz zrobić?
Na szczęście mam telefon od mamy Nancy. Jest w grupie rodziców na WhatsAppie. Zadzwonię do niej.
Mhm, tak zrób.
Dzień dobry. Chyba świadectwa naszych córek zostały zamienione.
Świadectwa zamienione nie wierzę. Ja moich dobrych ocen nikomu nie oddam.
O, Nancy, ty jesteś przy telefonie. Gdzie jest twoja mama?
Akurat jej nie ma.
No cóż, a ty widziałaś tą drugą stronę na świadectwie? Tam jest opinia. U Klary na świadectwie jest opinia o tobie.
Nie wierzę, ale sprawdzę. No nie, to opinia o Klarze. Uczennica Klara osiąga bardzo dobre wyniki w nauce. Jest zaangażowana w zajęcia i chętnie bierze udział w dyskusjach, wyrażając swoje pomysły i pytania. Jest również bardzo pomocna i koleżeńska i tak dalej, i tak dalej. No nie, a ja co o mnie napisali?
No jakby ci to powiedzieć, Nancy? Najlepiej przeczytaj sama.
Ale proszę mi oceny powiedzieć, bo jestem ciekawa.
Masz trójkę z matematyki, a z polskiego niestety dwójkę.
Co? No nie, czyli mogę zapomnieć o nowym tablecie. Mój tablet jest zepsuty i tatuś mi obiecał, że jak będę miała dobre oceny, dostanę nowy. Te wakacje na balkonie będą super.
Jest mi bardzo przykro, Nancy, ale podaj mi proszę wasz adres. Podjadę do was i zamienimy świadectwa.
Okej, ulica Makijażu 15.
Znakomicie, dziękuję ci, Nancy.
Okej, moja mama też już jest.
Dobrze, no to na razie. To musi być tu.
Zadzwonię do drzwi.
Dzień dobry, mamy to świadectwo. Tak, też zauważyłam, że na tylnej stronie jest rzeczywiście opinia o Klarze. A już się cieszyłam.
Proszę, twoje świadectwo.
Ja tu twoje, proszę.
Dzięki.
Proszę. Dziękuję ślicznie, że pani przyjechała. Bardzo chętnie. Udanych wakacji.
Dziękuję, wzajemnie. Fajnych wakacji. Pa Nancy, tobie też.
Widzisz, nawet takie coś się zdarza.
Jaki dziwny przypadek, mamo.
I że akurat ze świadectwem Nancy zostało zamienione. O tak, ale zerknęłam. Masz znowu dokładnie te same oceny co Oliwia. Z polskiego piątka, super.
<laughs> Tak, czyli z dobrym uczuciem możemy na wakacje jechać. Na Majorkę.
Tak, tak, a teraz chodźmy do domu i spędźmy fajny dzień.
<laughs> Tak, mamo.